They're here. I see dead people.
Książki i filmy, gry i komiksy, klasyka i nowości, hity i gnioty. Wszystko, co mroczne, straszne i tajemnicze, znajdziesz na necropolitan.blogspot.com. Witam w nawiedzonym podcaście.
Jest sobota, 29 sierpnia 2020 roku. Słuchacie właśnie 305. nawiedzonego podcastu na blogu Necropolitan, a po tej stronie mikrofonu wita się z wami motelowy Szymas. Witam was i zapraszam do pokoju 104. Pokój 104 czy Pokój 104 to tytuł, którym zainteresowałem się już jakiś czas temu, ale dopiero niedawno go nadrobiłem. I jest to tytuł, który może nie do końca wpisuje się w tematykę nawiedzonego podcastu, ale jednak z pewnych przyczyn się tu znalazł, a z jakich to wyjaśnię za chwilę. Pokój 104 to serialowa antologia, która właśnie nie jest antologią grozy, a raczej taką mieszanką najróżniejszych gatunków, od komedii, przez obyczaj, czy dramat, po horror i thriller. I jeszcze zahacza przy tym o kilka innych kategorii. Jest to także twór dość mocno autorski, eksperymentalny, z jednej strony wyczerpujący znamiona definicji telewizji jakościowej, a z drugiej strony jednocześnie właśnie twór budżetowy.
Autorami są, to znaczy autorami scenariuszy, czy też większości, części scenariuszy i pomysłów chyba na wszystkie, oraz producentami całej serii są Jay i Mark Duplass. I tak to są ci sami panowie, zwłaszcza właśnie Mark Duplass, którzy dali nam między innymi dwie części Creepa. Creepa, nad którym zachwycałem się razem z Bad Wolfem swego czasu tutaj w nawiedzonym podcaście, przy sequelu również się rozpływaliśmy. I właśnie ten serial odkryłem już dawno temu, ale jakoś obejrzałem połowę pierwszego epizodu, porzuciłem go i dopiero ostatnio wróciłem do niego po spotkaniu właśnie z Bad Wolfem. I tutaj sam tytuł Pokój 104 to nawiązanie zresztą do debiutu Duplassów, czyli filmu The Puffy Chair. I Bad Wolf zachwalał Pokój 104, ja też się za niego wziąłem, no i kupiła mnie ta antologia, obejrzałem cały pierwszy sezon, bo właśnie ten serial jest <laughs> dziwny i niepokojący, tak samo jak filmowy Creep. Tamte filmy i pierwszy i drugi były troszkę takie bizarre, weird, momentami może zabawne, tak by się mogło zdawać, ale w gruncie rzeczy jednak nieprzyjemne, przerażające, niepokojące. Tak, to jest to chyba najlepsze słowo. I śmiech w trakcie tamtych seansów był raczej wentylem bezpieczeństwa lub takim werbalnym wyrazem WTF. I w Pokoju 104 jest podobnie, chociaż nie identycznie, bo tutaj jednak tej grozy jest mniej. Ten pierwszy sezon składa się z 12 epizodów, z których każdy, co istotne, rozgrywa się w tytułowym pokoju. W jednym i tym samym pokoju. Być może kojarzy wam się, tak, słysząc to, co mówię, serial na przykład pod numerem 9, czyli Inside Number 9, albo Hotel Room Davida Lyncha. Tego drugiego nie widziałem, a pod numerem 9 oglądałem ostatnio <laughs> właśnie z Rafałem, z Bad Wolfem. I pod numerem 9 to brytyjska antologia komediowa, w której akcja rozgrywa się każdorazowo, jak wskazuje tytuł, pod numerem 9, ale jednak lokalizacje się zmieniają. Tak naprawdę jest to zabieg taki dość, jak to ująć, leniwy może? No ciekawy, ale leniwy, bo twórcy mogą wybrać sobie dowolny pokój, dowolne mieszkanie, dowolny budynek i po prostu umieścić gdzieś na wejściu czy na bramie przy wjeździe, na drzwiach tytułową dziewiątkę i już mają odcinek pod numerem 9. Bracia Duplass poszli o krok dalej, czy nawet o kilka kroków dalej, bo akcja każdego epizodu Pokoju 104 rozgrywa się w tym samym pokoju motelowym właśnie, bo to tak naprawdę Nie tyle jest hotel, co motel. I mamy więc to samo pomieszczenie, ten sam rozkład, bo tutaj jest jak gdyby sypialnia i łazienka, względnie to samo wyposażenie, no i za każdym razem inną fabułę. W kontekście wyposażenia mówię, że jest względnie takie samo, bo już tak jak miejsce jest stałe, tak czas opowieści już niekoniecznie, więc trochę lawirujemy między ubiegłym stuleciem a czasami obecnymi, współczesnymi. A ponadto mamy tutaj do czynienia z pokojem motelowym, więc każdorazowo przybywają tutaj inni goście i niektórzy przytargają trochę swoich rzeczy i umieszczą je jakoś w tym wnętrzu. Tak, więc znamy już miejsce akcji, a jakie historie zostają tutaj opowiedziane? Otóż najróżniejsze. Starałem się wynotować sobie tak w skrócie, z czym mamy tutaj do czynienia i teraz wam to przytoczę. Przykładowo, opiekunka zostaje sama z dziwnie zachowującym się chłopcem. Dwójka młodych mormonów przeżywa kryzys wiary i prosi Boga o jakiś znak, który pozwoli im podjąć decyzję na temat swojej przyszłości, swoich dalszych działań. Kobieta przy pomocy kapłana próbuje osiągnąć transcendencję. Mężczyzna dostarcza pizzę do małżeństwa, a gdy mąż wychodzi wypłacić pieniądze z bankomatu, żona zaczyna uwodzić dostawcę. Chorwacki tenisista przeżywa kryzys i zwierza się ze swojej przeszłości pokojówce. Mężczyzna nie może pogodzić się ze śmiercią przyjaciela. Jedyna ocalała z katastrofy lotniczej postanawia ukryć się i rozpocząć nowe życie. Pokojówka, sprzątając pokój, tworzy narrację na temat jego mieszkańców. Starsze małżeństwo wspomina, jak przed laty w tym samym pokoju spędzili namiętną noc. Marzący o karierze pisarza chłopak prosi przez telefon swoją mamę o przesłanie mu pliku z książką mailem. Mama oczywiście jest atechniczna, atechnologiczna. W kolejnym epizodzie konkurujące ze sobą zapaśniczki na dzień przed wielką walką trafiają do tego samego motelu i spotykają się ze sobą. I jeszcze mamy jeden epizod. Młodzi mężczyźni planują wykonać zamach bombowy, by zapobiec elekcji pewnego polityka. No i teraz tutaj widzicie, mam takie sytuacje stricte komediowe, nie jak ten chłopak, który dzwoni do mamy, by ta mu przesłała książkę mailem i jeszcze to opowiadanie akurat rozgrywa się w przeszłości, więc tym bardziej no, mama jest zupełnie <laughs> niezorientowana w tym, co ma zrobić i z tego wynikają różne komiczne sytuacje. Mamy też takie tematy dosyć poważne. Tutaj właśnie ta śmierć przyjaciela. To fabuły są od lewa do prawa, tak? Z różnych biegunów są naprawdę zróżnicowane. No i właśnie mamy takie stricte sugerujące komedię, opowieści bardziej poruszające, też te takie stricte poważne.
Tematy, które się tutaj pojawiają, to właśnie śmierć bliskiej osoby, starość, kryzys wiary, szukanie jakichś znaków nadprzyrodzonych, nieumiejętność dawania za wygraną, odkrywanie własnej seksualności, wojeryzm jako jakiś taki fetysz, nieradzenie sobie z własną pracą, paradoks zabójcy Hitlera, zmarnowanie sobie życia, seksizm, konfrontacja marzeń z rzeczywistością, nieumiejętność znoszenia krytyki, kłamstwa, zdrady, poczucie winy, wojna, rasizm, amerykański sen i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że zapewne wiele zależy od odbiorcy, ale ja osobiście byłbym w stanie stwierdzić, byłbym skłonny stwierdzić, że tutaj każdy epizod stara się powiedzieć coś więcej o otaczającej nas rzeczywistości. I nawet nie chodzi o jakiś morał tych historyjek czy coś takiego, a po prostu o skłanianie do refleksji. Czasami to wynika po prostu z poruszanej tematyki, czasem twórcy wypychają jakiś element gdzieś tam na pierwszy czy drugi plan, a czasami po prostu ja jako widz chciałem się po seansie nad czymś na moment pochylić. Przykładowo, nie wiem, mamy epizod terrorystyczny, tak, o tym planowanym zamachu bombowym i to jest trochę taka komedia pomyłek. Dochodzi do absurdalnej, zabawnej sytuacji, gdzie właśnie zamachowiec jest skonfrontowany z kimś, kto przypadkiem go jak gdyby może na tych jego działaniach przyłapać, ale oprócz tej całej otoczki komediowej mamy część dialogów poświęconą chociażby problemowi konsekwencji naszych działań, czy nie wiem jak to mówić, błędów poznawczych może i kilku takich kwestii bardziej ważkich. Mamy epizod horrorowy, który całościowo jest dość mocno gatunkowy, ale kończy się tragedią i po tej tragedii właśnie zastanawiałem się na przykład, kto jest winien śmierci dziecka, bo no, mamy jak gdyby sprawcę czynu, ale jeszcze całą otoczkę taką bardziej obyczajową, która teoretycznie w samym epizodzie nie odgrywa wielkiej roli, tak? To są dosłownie dwa zdania istotne właśnie dla tego wydźwięku. Epizod wojerystyczny to znowu teoretycznie zwykła opowieść z twistem, czyli właśnie taka absurdalna, mangowa wręcz sytuacja, która kończy się jakimś tam nagłym, wielkim zwrotem akcji, ale przy tym pokazuje nam, że współcześnie za pieniądze można wszystko. I traktuje też o samym wojeryzmie dość tak bezpośrednio, pokazując nam właśnie niezręczność podglądania czy bycia podglądanym, więc znowu jak gdyby wychodzi trochę poza samą fabułkę. Mamy też opowieść o tej transcendencji, gdzie pojawia się wątek ptaka Stukando I ja w trakcie seansu akurat o tym nie pomyślałem, ale teraz właśnie przed tym nagraniem doszedłem do wniosku, że to musi być nawiązanie do Decameronu Boccaccio. Jeżeli oglądaliście ten epizod i czytaliście Decameron, to na pewno wiecie, <laughs> o czym teraz mówię. Więc twórcy tutaj naprawdę mogli popłynąć, tak, mogli pokazać coś, co jest dosyć nietypowe w telewizji jednak i naprawdę bardzo mnie to cieszy. Bracia Duplass ewidentnie realizują tutaj pomysły na krótkie fabuły, czy wręcz scenki rodzajowe, które niekoniecznie sprawdziłyby się w innej formie, które niekoniecznie mogłyby być na przykład filmami czy epizodami w jakiejś innej, właśnie spójnej bardziej fabule, a tutaj jako antologia jeszcze z tym stałym miejscem akcji, to gra naprawdę bardzo dobrze. Mamy właśnie małą przestrzeń, niewielu bohaterów, bo na ogół to jest jedna, dwie, trzy, może cztery osoby i to działa tutaj doskonale. Oprócz tego, że same fabuły są jakoś tam nietypowe, czy że są to takie naprawdę wycinki, takie wiecie, slice of life, to jeszcze mamy eksperymenty formalne. To znaczy, głównie tutaj mam na myśli jeden odcinek, epizod opowiedziany tańcem. I przyznam szczerze, że oglądało się to może nie tak do końca łatwo, znaczy początkowo no okej, no pani zaczyna tańczyć i dzieją się rzeczy, ale jednak tutaj ta narracja jest na tyle nietypowa, że też troszkę nie wiedziałem, co o tym myśleć, też nie wiem do końca, czy zrozumiałem dobrze ten odcinek. Nie wiem, czy pokojówka odtwarzała, czy może jedynie wyobrażała sobie historię mieszkańców pokoju, w którym się znajdowała, a może po prostu wspominała swoją własną historię, swój własny upadek, czy zostanie, nie wiem, przewróconą tak w młodości, że to tak ujmę. Nie wiem tego, ale doceniam, że twórcy pozwolili sobie na coś takiego, na tak nietypowy epizod, który myślę na pewno w kontekście szerokiej publiczności spotka się nieraz z taką no bezpośrednią krytyką. Jest on zresztą wyjątkowy także przez oprawę audiowizualną, bo cały serial ma udźwiękowienie po prostu na poziomie wysoce poprawnym. Tutaj odgłosy z pokoju, spoza pokoju, rozmowy ze sobą, z duchami, z istotami nadprzyrodzonymi, czy ze współlokatorem. To wszystko jest fajnie udźwiękowione i gra doskonale. Scenografia zaś zyskuje różne oblicza dzięki operowaniu oświetleniem, bo tak jak przestrzeń jest stała, mamy układ mebli też w miarę stały, tak mamy tutaj czasem nawet Takie nienaturalne, kolorowe źródła światła, które budują atmosferę danego epizodu czy konkretnej sceny i właśnie to nie jest zawsze naturalne, ale w niczym to nie przeszkadza. Tak, to jest bardzo prosty zabieg, też no, budżetowy właśnie, którym udaje się osiągnąć naprawdę wiele i nawet to, że jest niediegetyczny, nie wywołuje żadnego dysonansu poznawczego, a w tym epizodzie tanecznym to światło odgrywa bardzo dużą rolę. Może nawet w interpretacji, chociaż aż tak mocno się w to wszystko nie zagłębiałem. Może obejrzę drugi raz w sumie <laughs> sobie za jakiś czas i wtedy się czegoś tam jeszcze doszukam. W każdym razie no, pod kątem tym realizacyjnym jest budżetowo, ale wysoce poprawnie, a obrazu całości jako takiej właśnie sprawnej, niezłej produkcji dopełnia jeszcze obsada, która może nie jest jakoś hiper znana czy hiperobecna obecnie w kinie czy w telewizji, ale tutaj sprawdza się dobrze. Zobaczymy no, postacie <laughs> z różnych środowisk, epok i tak dalej. Moim ulubieńcem, jeżeli chodzi o casting, jest Tony Todd, czyli <laughs> nasz Candyman w roli tutaj takiego przewodnika duchowego. <laughs> Po prostu świetnie dobrany <laughs> jeszcze ten casting, tak bardzo ironicznie. Poza nim zobaczymy Karana Soniego, Melonie Diaz, Clarka Duke'a, Jamesa Van Der Beeka, Nata Wolffa, Mae Whitman, Ellen Geer, Keira Gilchrista, Philipa Bakera Halla i kilka innych osób. I tutaj nie ma może takiej roli, która by jakoś hiper zapadła w pamięć. No może właśnie trochę Tony Todd, ale tutaj bardziej przez to, jak ironicznie został obsadzony, tak? Ale same te popisy aktorskie nie są jakoś rewolucyjne, ale poziom całości jest wyrównany i wszystko pasuje do danej sceny. Na przykład w jednym epizodzie czuć pewną sztuczność, ale to wynika z tego, że ta sytuacja jest sztuczna już w świecie przedstawionym i wszystko jest uzasadnione fabularnie zwyczajnie. I to gra, naprawdę tutaj to gra i tak jak mnie słuchacie, to pewnie myślicie, że będę teraz polecał Pokój 104 na lewo i prawo, a tak się jednak nie stanie, bo zdaję sobie sprawę z faktu, iż od tej antologii można się pewnie łatwo odbić. Wiele zapewne zależeć będzie od nastawienia, od oczekiwań, myślę, że także od wieku w tym wypadku i od tematów, które nas interesują, bo jeżeli ktoś przykładowo zobaczy tę łatkę horroru, tak, i obejrzy ten sezon szukając tego, czyli licząc na grozę, no to myślę, że strasznie, ale to strasznie się zawiedzie, bo grozy tutaj, znaczy niepokój jest, tak, jakieś napięcie w wielu epizodach się pojawia, ale horroru sensu stricte mamy, no nie wiem, dwie łyżki, tak, na beczkę serialu. Podobnie będzie, jeżeli nastawimy się tak stricte na komedię czy na inny gatunek, bo to jest właśnie miks totalny, to jest hybryda hybryd.
Dla nastoletnich widzów całość może być trochę zbyt dziwna czy nudna zwyczajnie. Odcinek baletowy, taneczny, tak jak wspomniałem wcześniej, no może zniechęcić większość po prostu takiej szerokiej publiczności. Osoby oczekujące tylko spójnych fabuł też mogą się zawieść, no bo tutaj właśnie te epizody to są takie wyrywki z losów różnych postaci, często bardzo istotne, ale jednak tylko delikatnie osadzone w jakimś szerszym kontekście. Fani serial z gigantycznym budżetem no też <laughs> raczej nie mają tu czego szukać, bo to bardziej przypomina teatr telewizji, więc już też zresztą widziałem taką krytykę, tak, że co to ma być, tak XXI wiek, a to wygląda no, że źle niby, tak właśnie jak teatr telewizji, 2 na 10. No ja się z tym absolutnie nie zgadzam, zaś ci, których zaintrygowałem, którzy mnie słuchają i czują się zachęceni, myślę, że mogą oczekiwać trochę zbyt wiele, bo Pokój 104 na pewno się wyróżnia, można powiedzieć, że jest takim brylantem, jeżeli uświadomimy sobie, że powstał właśnie w erze Gry o Tron czy Fargo i że powstał na zlecenie, że może nie na zlecenie, ale został sfinansowany przez HBO, no właśnie HBO, przy takiej konkurencji. Jest też czymś niesamowitym, gdy uświadomimy sobie, że rozgrywa tak wiele różnych fabuł w jednym i tym samym pokoju motelowym z łazienką i że w tych 12 epizodach porusza tak wiele różnych problemów i u widza znowu tyle różnych strun, bo on wzbudza naprawdę najróżniejsze emocje, całe spektrum różnych uczuć, ale przy tym no, jest taką umiarkowanie ambitną produkcją, bo tutaj bracia Duplass też nie starają się, nie wiem, zbawiać świata, czy przekazywać jakichś naprawdę ważkich myśli, moralizować, czy coś takiego. Nie, oni właśnie podrzucają temat do refleksji i na ogół sami trochę uciekają od oceny, tak? No chyba że stricte coś negatywnego pokazują, co obiektywnie jest złe, no to wtedy może delikatnie jak gdyby pokazują właściwą drogę, ale też bardzo delikatnie, tak naprawdę może nawet za lekko <laughs> w pewnych momentach. Jest to też produkcja, która wymaga od odbiorcy cierpliwości, bo niektóre epizody po prostu, wiecie, mijają jak z bicza strzelił, a niektóre ciutkę się ciągną, ale to też na ogół jest, myślę, celowe, pasujące do treści. Jest to pomysł poprawnie zrealizowany, ale mocno właśnie budżetowy, wręcz niskobudżetowy. To taki no, eksperymentalny teatr telewizji, Luna Park czy Hyde Park, Laboratorium braci Duplass. I w tej roli to się sprawdza bardzo dobrze. To jest właśnie idealna forma zmiksowana idealnie tak z tematyką.
I ja nie jestem zachwycony, ale jestem zadowolony zwyczajnie po seansie i ciekawy <laughs> tego, co jeszcze nasi bracia wymyślą, tak? Jakie jeszcze historie opowiedzą przy użyciu tej samej przestrzeni. A już są kolejne sezony, bo to serial, który miał premierę chyba 4 lata temu, właśnie był pierwszy sezon, teraz już czwarty leci, więc jest co nadrabiać i myślę, że tą myślą zakończę. Sami podejmiecie decyzję, czy dać tej produkcji szansę, czy nie, a jeżeli oglądaliście, to też podzielcie się swoim zdaniem, tylko nie spoilujcie mi proszę <laughs> drugiego i trzeciego i czwartego sezonu. Wiem, że w drugim social media mają odgrywać większą rolę, dlatego tym bardziej <laughs> czuję się jakoś tam zaintrygowany i pewnie szybko go nadrobię. A jak będzie warto, to i opowiem o nich, czy tu, czy w konglomeracie, to się jeszcze okaże. Póki co to wszystko ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i tradycyjnie już klimatycznego weekendu, udanego tygodnia i do usłyszenia w następnym nawiedzonym podcaście.